Siemka, dzisiaj pokażę wam, jak stworzyć każdą potkę w Minecraft. W opisie filmu znajdują się timemarki, dzięki którym bez problemu znajdziesz interesującą cię część filmu. Bardzo proszę, obejrz początek, gdyż w nim zawarłem wszystkie informacje potrzebne w tym materiale. A jeśli doceniasz moją pracę, zostaw subika i łapeczkę. Zaczynajmy. Na początku chciałbym zacząć od podstaw, jakim jest jasnopył oraz redstone. Jeśli w produkcji potki użyjemy jasnopyłu, zmieni on poziom mikstury na maksymalny. Natomiast jeśli dodamy do niej redstone, spowoduje on wydłużenie czasu jej trwania. Zostaje jeszcze jedna informacja związana z potkami, czyli brodawki. Bez brodawek nie możemy rozpocząć procesu tworzenia potki, ponieważ pozwalają one stworzyć klarowną miksturę, która jest reakcją wyjściową dla wszystkich mikstur. Na zakończenie dodam, że aby stworzyć miksturę rzucaną, potrzebujemy prochu. Skoro podstawy już wyjaśniłem, przejdę do samego tworzenia potek. Mikstura szybkości. Do jej stworzenia potrzebna będzie jedynie brodawka i cukier, które dodajemy w kolejności, w jakiej je wymieniłem. Po otrzymaniu oczekiwanej potki możemy wydłużyć jej działanie, dodając redstone, oraz ulepszyć do drugiego poziomu, dodając jasnopył. Mikstura skoku. Wymaga ona jedynie króliczej łapki. Zgodnie z zasadą, po jej otrzymaniu jej działanie możemy wydłużyć, dodając redstone, oraz ulepszyć, używając jasnopyłu. Mikstura spowolnienia. Jest to mikstura, którą tworzymy poprzez dodanie sfermentowanego oka pająka do mikstur, które zwiększają nasze poruszanie się, czyli tych, które wymieniłem przed chwilą. Oczywiście jej działanie wydłużamy poprzez dodanie redstone'u oraz zwiększamy jej poziom, dodając jasnopył. Mikstura siły. Należy do najlepszych mikstur w Minecrafcie, a do jej stworzenia potrzebujemy płomiennego proszku, który pozyskujemy od blazów. Następnie, zgodnie z zasadą, dodajemy redstone i jasnopył, aby ją ulepszyć. Mikstura leczenia. Wymaga do stworzenia lśniącego arbuza, który aby pozyskać musimy posiadać złoto oraz arbuza. Natomiast w przypadku tej mikstury możemy dodać jedynie jasnopył do zwiększenia jej poziomu. Jako ciekawostkę dodam, że na pierwszym poziomie leczy gracza o trzy serca, natomiast na drugim zwiększa się leczenie podwójnie. Mikstura zatrucia. Do stworzenia wymaga zwykłego oka pająka i tak jak w poprzednim przypadku możemy zwiększyć jej poziom, dodając jasnopył, oraz wydłużyć, dodając redstone. Wydaje mi się, że potka ta jest bezużyteczna, jeśli nie będzie rzucana, no bo chyba nie chcemy otruwać samych siebie, lecz innych. Dlatego przypomnę, że aby otrzymać taką potkę rzucaną, wystarczy dodać trochę prochu. Mikstura krzywdy. Pozwala na natychmiastowe zadanie przeciwnikowi kilku serc w zależności od poziomu. Aby ją stworzyć, używamy dwóch poprzednio wymienionych potek: mikstury zatrucia lub mikstury leczenia. Jeśli odcinek Ci się podoba, a Ty doceniasz moją pracę, zostaw subika i łapeczkę, aby moje materiały trafiały do większej ilości osób. Dla Ciebie to dziesięć sekund, a dla mnie ogromna radość. Mikstura regeneracji. Mikstura regeneracji zwiększa tempo odzyskiwania życia przez gracza. A aby ją wytworzyć, potrzebna jest łza gasta. Na jej ulepszenie potrzebujemy tak jak zawsze redstone'u i jasnopyłu.
Mikstura ognioodporności. Daje nam czasową odporność na obrażenia zadawane od miecza z fire aspektem oraz lawy. Aby ją stworzyć, potrzebujemy magmowego kremu. Potkę tą możemy jedynie przedłużyć dodając redstone, a jasnopył w tym wypadku nic nie daje. Mikstura oddychania pod wodą. To jedna z mikstur, które są najrzadziej wytwarzane, gdyż bardziej opłaca się pozyskać hełm ze specjalnym zaklęciem niż pozyskiwać rozdymki, gdyż tylko one pozwalają stworzyć taką miksturę. Aby ją ulepszyć, możemy dodać redstone. Mikstura widzenia w ciemności. Aby ją stworzyć, potrzebujemy złotej marchewki, do której wytworzenia potrzebna jest zwykła marchewka oraz złoto. Zgodnie z zasadą przedłużamy ją dodając redstone. Mikstura niewidzialności. To mikstura, którą tworzymy dodając do przed chwilą wymienionej mikstury sfermentowane oko pająka. Podstawowo potka ta posiada trzy minuty działania, lecz przedłużamy ją do ośmiu dodając redstone. Mikstura żółwiego mistrza. To chyba najrzadziej wytwarzana mikstura. Aby ją pozyskać, do klarownej mikstury dodajemy żółwią skorupę. Daje ona nam trzeci poziom odporności oraz czwarty spowolnienia. Przedłużamy ją dodając redstone oraz ulepszamy wytrzymałość o jeden dodając jasnopył. Daj mi znać, czy w ogóle wiedziałeś, że można taką potkę stworzyć. Mikstura powolnego opadania. Aby ją stworzyć, potrzebujemy błony fantoma. Gdy już ją pozyskamy, możecie dodać do niej redstone, wydłużając jej czas o dwie i pół minuty. Mikstura słabości. To jedyna mikstura, która nie wymaga klarownej mikstury, lecz wystarczy zwykła butelka z wodą. Aby ją pozyskać, dodajemy sfermentowane oko pająka. Wydłużamy czas jej działania, dodając redstone. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam pomogłem i polecam moje inne filmy. Do zobaczenia w następnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!